No zawsze się coś znajdzie, no nie? Tak samo jak w tym Wiedźminie Trójce można było ekspić na krowach. Czy coś. Zawsze się coś takiego znajdzie. Co to są za leszcze? Gemini. Kurwa, to chyba pierwszy raz to spotykam. Wspólnie mogą zaatakować dwużeńcem. Trzeba zajebać jednego jak najszybciej. Dobra, to tak. Tutaj się skupimy trochę. Przydałby mi się ten Omnipent. Ale trzydzieści aż kosztuje, kurwa, więc... To może oślepić. Ładnie. No, bo to właśnie rozkminili twórcy, że dopiero później, że ludzie w ten sposób sobie ekspią i w którymś patchu wrzucili takiego, taką kurde, takie, takiego tego. Taką obronę przed tym, nie? Żeby nie móc ekspić za łatwo na krowach. Obrońcy krów wrzucili. Dobra, oni są chyba słabi. Krowie siły porządkowe. Dobra, jeden. O. Aurona Fervor zostawiamy. Na końcu może być Marlboro.
Thought so.
Jakieś kurde wyrzucają też rzeczy. Co to jest ten niestały miecz? Gówno jakieś.
On się pyta, tak? Ja nie wiedziałem. Tego nie, to takie, takie smaczki są tam w Wiedźminie trzy, no kurwa. Znowu? Tak czy siak, wykonaliśmy no, część zadania na dzisiaj, no nie? Złapaliśmy cztery jakieś tam stworki. Znaczy jednego stwora cztery razy. Um, zdobyliśmy ten Armor No Encounter, więc jest spoko. Musielibyśmy jeszcze tę resztę po, powyłapywać i zdobyć, zdobyć te sole. No i wiadomo, Joimbo, no nie? Trzeba go tam, kurde, żeby nas lubił. Ale nie można go na śmierć spisać właśnie, trzeba uważać. Jeżeli uda, uda nam się dotrzeć do Omegi, dostaniemy wpierdol. No to przynajmniej będziemy wiedzieli, jak to wygląda. I po prostu będziemy dalej ten, robili to, co mieliśmy robić, to nie? Po prostu ciekawość już. Chciałem to zobaczyć. Na F P P? Nie, ja też bym nie, ja bym nie grał. Tak, tak jest dobrze, jak jest. Nie widzę Wiedźmina na F P P. Osobiście. Dobra. No i?
That's how it's done.
No i co? A tu się idzie dalej. Kurde, ja myślałem, że to koniec, bo tutaj jest takie światło, a tam jest dalej droga. Ech. Trik, zrobili trik wizualny. No. Ach. To już trzeba maniaczyć, nie? Trochę przymaniaczymy, tro, trochę. Ci są akurat tacy łatwi, nie? Można sobie ich pobić. Ale w te gry właśnie, tak żeby maniaczyć, to ja sobie nie wyobrażam nic innego, jak siedzi sfora kumpli i po prostu dzisiaj mamy misję, wiesz, nie wiem, pokonać Omega Ruins albo zdobyć na, y, wszystkie Celestial Weapons i po prostu siedzimy i to jest jakaś wspólna misja, bo żebym ja siedział sam na chacie i to napierdalał. Nie, raczej po prostu przejść grę i nara. Ale też zobaczcie, taka stara gierka, nie?
Enough.
Ona jest tak fajnie zrobiona ogólnie. Różne ruchy kamery, różne animacje, wszystko jest takie ładne.
That's how it's done.
I ani jednego buga. Wiecie, nie było nigdy nic takiego, że nagle idziemy i na przykład koleś wyrasta, jakiś N P C wyrasta z ziemi, albo się gdzieś zaklinował, kurwa, w ścianie. Nawet takiego czegoś nie było, no nie? Tyle różnych animacji też, jakichś z różnych ujęć kamer i też to wszystko wygląda, kurwa, elegancko. Zajebiście to jest zrobione. <laughs> No, no. To też można było przeczytać, nie? No, a potem siedzą i kurde nie jedzą, nie piją, nie, nie, nie śpią, nie, nic nie robią, nie? I się potem dziwią.
A, tu się idzie teraz, tak. Czyżby to było już? Chyba zamiast Łaki damy Junę w takim razie. Bo Łaka to jak Łaka. Raczej nam się nie przyda.
It seems we rate his personal attention now.
Wygląda na to, że teraz zwróciliśmy jego uwagę. Para, pa, para, pa, para, para, pa, para, pa, para, para, pa, para, pa, para, para, pa, pa.
This is definitely bad.
Użyj wszystkie Bestion Omega. Użyj wszystkiego, co masz. No to zanim Yuna wejdzie, damy sobie... Już mi na Omnipęd kurwa nie starczy. Ale wrzucimy sobie. Yuna wchodzi, płaci dwieście pięćdziesiąt pięć tysięcy. Zaraz. I jak się nie uda, no to zobaczymy, co damy radę zrobić.
Check this out.
Jakie, jakie, jakie my mu zadajemy obrażenia w ogóle? No, maksymalne możliwe na tą chwilę. Dobra, przyzwanie. Yojimbo. Wierzę w ciebie, Yojimbo. Rzuć tym swoim pieskiem w niego, czy coś. Po prostu go zabij. A tu dwieście pięćdziesiąt cztery tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złota. I Yojimbo mówi nie. No, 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 no. dwieście pięćdziesiąt pięć tysięcy, panie Yojimbo. No nie mam overdrive'a, no. Ale spróbować można. Działaj.
Czyżby? Nie, nie mogę w to uwierzyć, nie? To jest jakieś ponad moje życiowe szczęście, jeżeli on go zabije jednym ciosem teraz. To jest niewiarygodne, nie? Żeby to się udało. Za pierwszym razem z moim szczęściem, nie? Nie wierzyłem w to, ale nie wierzyłem. Naprawdę w to nie wierzyłem, że on to zrobi.
Find your peace on the far plane.
Odnajdź swój pokój w zaświatach, zostaw Spirę dla żyjących.
Leave Spira to the living.
Nie wierzyłem w to. Nie wierzyłem, bo to jest po prostu szczęście. To jest... Znaczy tam wiadomo, mieliśmy dobrą repkę u tego Yojimbo widocznie. I tam jakieś statystyki weszły, ale chodzi o moje szczęście po prostu takie codzienne. Że jak ja myślę, że może byśmy spróbowali coś takiego w grze zrobić, to raczej nie wychodzi. A tu patrz. Gwiezdna moc rzucił. Sfera poziomu czwartego trzy. Trochę kasy. I jeszcze tam skrzynka chyba była jakaś. Ja wyjebało mnie z powrotem na koniec. No to dziwne akurat. No tam była chyba jakaś skrzynka. I teraz musimy iść zobaczyć, czy ona tam jest. A bez kitu. Kurwa. No, dokładnie tak jak mówisz. Ja w to tak trochę właśnie nie wierzyłem. Chciałem go po prostu zobaczyć. Chciałem go po prostu zobaczyć, tego bossa, no nie? Sub-Zero, witam. Dobra, dostaliśmy jakiś... Ee, dla Lulu broń. Gwiezdna moc. Fervor Express. Czyli ekspresowo chyba wzrastać będzie. Dobra, zapis jest. I teraz idziemy tam znowu, zobaczyć, czy tam nie ma tej skrzynki. To wykonaliśmy dzisiaj o wiele więcej niż było zakładane. Że, znaczy, niż wierzyłem, że nam się uda, bo Z, z, złapaliśmy parę mobków, zdobyliśmy No Encounter Armor i zabiliśmy Omegę. To jest dużo. Teraz zostało nam połapać wszystkich innych mobków i zrobić sobie mega napoje. Mega eliksiry w sumie, czy coś. Kurwa, gdzie ja jestem? Nie tu. Gdzie to się idzie? Tu. E, żeby, no, bo chcieliśmy sobie z tych soli zrobić te mega eliksiry. Czy tam mega, mega eliksiry chyba. Chuj. To teraz te sole oczyszczone. Ale kurde, nie wierzę cały czas w to, nie? Idziemy tam zobaczyć, tam, tam jakaś skrzynia była chyba. Że to weszło za pierwszym razem. No sypnąłem mu dobrze kasą, ale... No ale zrobił to. Dobra, to się tu szło. Tylko nie mówcie mi, że znowu walki będą. Chyba nie. Już jak zrobione raz, to chyba nie. No niby jest zagadka z runami, tak? Ale nie mam pojęcia, o co chodzi w ogóle. Można jakieś runy podotykać. Może się sprawdzi na necie i się tam zrobi, bo może coś dobrego się y, okaże, że, do, że da to. No a później będziemy tak, łapać dalej te mopki, bo chcemy zdobyć dziewięćdziesiąt dziewięć soli oczyszczonych. Z, z soli oczyszczonych i napoju Albert można zrobić właśnie te mega eliksiry, które odnawiają całej drużynie całe życie i manę, czyli wypas. I to już jest zajebiste przygotowanie, jakby nie patrzeć, do tych walk końcowych. Ja jeszcze chciałem sobie zrobić miksa u Riku All dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Eee, wtedy zawsze będziemy zadawali takie właśnie obrażenia i zawsze będziemy się leczyli. Co akurat tam nie jest ważne, ale bardziej o te obrażenia chyba będzie chodziło. Tu widziałem jakąś skrzynkę. No i jest ta skrzynka. I co w tej skrzynce jest? Sfera kreacji magii. The fuck is this? Sfera kreacji magii.
Jak się okazuje, Omega wcale nie jest najsilniejszym bossem, bo są jeszcze silniejsi, ale trzeba ich sobie odblokować. Na przykład jak złapiesz wszystkie mobki w grze, to odblokowuje się dodatkowy jeszcze boss, który jest w chuj silniejszy podobno od Omegi. Ale tego nie będziemy robić, chyba już bez jaj. Gdzie jest ta sfera? Sfera kreacji magii? Co to jest? Pokaż ten ekwipunku chyba. Nie. Przedmioty. A może tutaj kluczowe? Nie. Jest. Wypełnia puste węzły. Jakimś chuj wie czym, pewnie chuj wie czym w sumie. No dobra, tutaj jeszcze jest tylko ta zagadka w sumie. Można sobie wykreować pusty węzeł, zapełnić go czymś tam, no nie? Dobra, może faktycznie przejdziemy poziomy. No, exp tutaj wpadał niezły, no nie? Jak żeśmy grali. Ciekawe, czy tych końcowych bossów też się tak Zanmato, czy jak to się tam nazywa, da pozałatwiać. Zebrać, wiesz, dajmy na to jest sześciu końcowych bossów po kolei, czy tam, no sześciu. Zebrać te tam ileś milionów kasy i na każdym Zanmato cyk, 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 każdego po kolei i chuj, koniec gry, wygrałeś. Spróbować można, ale musimy odzyskać kasę. Zastraszenie. No, jestem cały czas w szoku, że to się udało, naprawdę. Ale jestem też bardzo zadowolony, bo to jest, kurde, dobra faza. Że nam to weszło, że nam to pykło pięknie. Światłość. Uczymy się. I teraz w którą stronę chcemy iść?
Magia. Chyba tu chcemy iść. Nie mam trzeciego poziomu? Mam, mam. Chociaż w sumie możemy iść też do... Po co ja to mam otworzyć? Jaki ze mnie... A nie. Jedną muszę otworzyć. Możemy pójść tak. Tu. Tu. A potem pójdziemy tu, bo tutaj wystarczy jedną otworzyć. Tam otworzymy. Nie. Tutaj idziemy. Trzymaj się, Jerzy, dzięki, że wpadłeś. Do zobaczenia na następnych streamkach. Też będę kończył zaraz właśnie akurat. No nie wiem. Trzy godzinki. I teraz tak, tu jest ten Kimahri i tu jest właśnie to kurde jakiś jakiś fajny skill. Lancet. Lancet to jest dobra rzecz ogólnie, bo to jest takie coś, mm, dzięki czemu ty się uczysz. Ha, taka faza. Możemy kustomizować i sprzedawać drożej. No, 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 no. No. Można i też się bawić. <clears throat> No jeszcze mamy tych mobków do powyłapywania sporo, więc pewnie jakaś kasa będzie za każdą walkę wpadała, no nie? Myślę, że Yojimbo nie musimy już, kurde, udobruchać, skoro nam zajebał taką piękną akcję jak z tym Omegą. Więc będziemy po prostu sobie expić, złapy-, wyłapywać mobki, które potrzebujemy wyłapać. I przy okazji jakaś kasa będzie wpadała. Zobaczymy, jak z tym wyjdziemy na koniec, no nie?
Nie. Zawsze coś tam się pewnie posprzedaje na koniec też przed pójściem na ostatnich bossów. Jakieś bzdety niepotrzebne, to taka kasa wpadnie i tyle. No i jesteśmy, Lulu, Lulu zdobyła Demi i teraz chyba chcemy tu iść, ale muszę dwa razy wykorzystać sferę czwartą. Nie wiem, czy ona mi do czegoś nie będzie potrzebna, więc tego teraz na razie nie zrobię. Najpierw sprawdzę na necie, czy mi to nie jest akurat potrzebne i nie chcę tego wtedy zmarnować. Więc na tym sobie zakończymy dzisiaj. Tylko że wrócę się, nie? Zapisać. Zapiszemy i jutro będziemy łapali mopki. Może zobaczymy, czy nam się te sole uda zdobyć. dziewięćdziesiąt dziewięć. Stworzymy sobie te napoje. Zdobędziemy może jeszcze to, co chciałem dla Riku. To akurat jest bardzo łatwe, tylko trzeba wiedzieć co. Ja akurat sobie teraz tego nie zapisałem, bo nie miałem zamiaru tego robić. I idziemy na bossów. Także no może już jutro też pójdziemy na bossów, ale też wątpię, bo w chuj tych mopków jest do złapania. No tego Nidhogga, żeby trafić, to dzisiaj ja pierdolę. Strasznie długo to trwało. Zobaczymy ja właśnie, ile to będzie trwało, jak długo będzie nam trwało łapanie tych mopków całych. Bo te sole nam się bardzo przydadzą. Jak będziemy mogli sobie mega eliksiry zrobić, no to to jest najlepszy eliksir w grze. No. Jeden taki eliksir wszystkich leczy kompletnie, totalnie. Może nie z jakichś chujowych yy, statusów, no ale kompletnie leczy życie i manę, no to zajebisty, mówiąc w skrócie. Ale widzicie, rozkminiliśmy wspólnie, to jest też właśnie fajna zabawa, no nie? Bo to, to jest tak, takie stare, dobre czasy się przypominałem, mówię, jak się siedziało u kumpla, a on napieprzał w gierce w, w jakieś, na PlayStation, w jakieś gry, a my żeśmy siedzieli i wszyscy rozkminiali, jak to zrobić, no nie? I też właśnie tutaj wczoraj rozkminiliśmy ładnie i jakieś dobre sposoby, no i patrzcie, dzisiaj udało nam się tego Omegę pokonać, no nie? Tu jest niby jeszcze ta zagadka cała, ale nie wiem, o co w niej chodzi, teraz nie będziemy tego rozkminiać. Może na necie też sprawdzę właśnie. Jutro może spróbujemy.
I tak jakoś to idzie, kurde, zdobyliśmy to dzisiaj. W ogóle mówię, jestem zszokowany, bo szedłem tam, tylko chciałem zobaczyć, co to za boss, ile mu będziemy obrażeń zwykłymi ciosami zadawać, czy jest jakaś szansa. Jeszcze mówię, nawet na początku nie chciałem tego Yojimbo w ogóle w to angażować. Później mówię, dobra, spróbujemy wrzucić te dwieście pięćdziesiąt pięć tysięcy, zobaczymy, może go zabiję. Okazuje się, że go zajebał jednym ciosem, no i heja, jesteśmy. Także udany dzisiaj dzień, udany stream. I na tym sobie dzisiaj zakończę. Dzięki za oglądanie. Jeśli lubicie gry kooperacyjne, sprawdźcie mój drugi kanał, na którym ogrywamy wszystkie gry na minimum dwie osoby. Na pewno znajdziecie coś dla siebie. A jeśli lubicie brać udział w transmisjach na żywo, zapraszam na kanał Krwawy Joe Live i do zobaczenia na streamach.